W dodatku straciłem pracę.
También lo de mi chamba.
Preciosa, no me gusta verte preocupada.
Nie martw się, wolę, kiedy jesteś wesoła.
Me gusta verte feliz, sonriendo.
Daj mi szansę, a obdarzę cię szczęściem.
Si me dieras una oportunidad de hacerte feliz.
Bardzo cię kocham.
Yo te quiero tanto, tanto.
Tú sabes que yo te quiero como amigo, Orlando.
Wiesz, że ja kocham cię tylko jak przyjaciela.
Sí, ya sé que para ti no valgo nada.
Tak, nic dla ciebie nie znaczę.
No, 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 no digas eso.
Nieprawda.
Tú eres una gran persona, conmigo te has portado padrísimo.
Jesteś wspaniałym człowiekiem, wiele ci zawdzięczam.
Pero no puedo obligar a mi corazón a querer.
Jednak nie zmuszę serca do miłości do ciebie.
Además, a mi abuelo no le gusta que te vea.
Poza tym dziadek nie chce, żebym się z tobą spotykała.
Tiene miedo de que tu familia me vuelva a lastimar.
Obawia się, że twoja rodzina ponownie wyrządzi mi krzywdę.
En la casa no somos malos, preciosa.
Nie jesteśmy tacy niedobrzy.
Eso sí, mi mamá y Valeria se han portado de una manera muy grosera contigo.
Co prawda, mama i Waleria źle się do ciebie odnoszą, ale ja i Alma kochamy cię.
Pero Alma y yo te queremos mucho. Además, papá te está poniendo mucho cariño.
Tata również bardzo cię polubił.
No sé, deberías darle una oportunidad, platicar con él, para que te des cuenta qué clase de hombre es.
Powinnaś z nim porozmawiać, lepiej go poznać.
Bueno, ya me tengo que meter.
Muszę już iść.
Preciosa, ya sé que tú me ves como un hermano, como el mejor de tus amigos.
Wiem, że traktujesz mnie jedynie jak brata i dobrego przyjaciela.
Pero yo sueño con que algún día cambies.
Jednak liczę, że to się zmieni.
Yo nunca te voy a dejar de querer, preciosa.
Ja nigdy nie przestanę cię kochać.
Telewizji Polsat.
Chlusnęła mi tym w twarz, bezczelna.
Y no le pegaste delante de todo el mundo, Valeria.
Nie spoliczkowałaś jej? Pozwoliłaś się tak upokorzyć?
¿Cómo permitiste que esa cirquera fuera capaz de humillarte así?
Twój syn Alex z Luisem Fernandem stanęli po jej stronie.
Si Luis Fernando la defiende así, no me quiero imaginar qué va a pasar con eso.
Skoro Luis Fernando takiej broni, co będzie, jeśli się dowie, że to córka twojego ojca? Nie może poznać prawdy.
Que Luis Fernando sepa esa verdad.
Jak się czuje Alma?
De mi hija Alma nos ocupamos nosotros.
Moja córka jest pod naszą opieką.
Tú de quien te tienes que preocupar es de Valeria, que te va a dar un hijo.
Ty zatroszcz się o Walerię, która urodzi twoje dziecko.
Tienes que hacerla feliz.
Masz ją obdarzyć szczęściem.
Para ti no puede existir otra mujer que no sea ella.
Nie może dla ciebie istnieć inna.
Pobrecito.
Biedaczysko.
De veras, tía.
Mój biedny kuzyn Leonel.
Pobre de mi primo Leonel.
Fue horrible, Orlando.
To było straszne.
La presencia de esa mujer, de Rosalba, casi le produce un síncope a tu primo.
Pojawienie się Rosalby omal nie wpędziło go w obłęd.
Y está muy mal, Leonel, tía Regina.
Tak mocno to przeżył?
Está muy nervioso, alterado, casi violento.
Był wzburzony, roztrzęsiony. Boję się, żeby nie oszalał.
Pobre hijo, se vuelva loco. Aunque él asegura que odia a Rosalba por todo el daño que ella le hizo.
Wprawdzie powtarza, że nienawidzi Rosalby za liczne krzywdy, jakie mu wyrządziła.
Yo creo que en el fondo la sigue amando.
Jednak zdaje się, że w głębi duszy nadal ją kocha.
Voy a verlo.
Zajrzę do niego.
Si mi primo muriera, yo podría heredar su inmensa fortuna.
Gdyby mój kuzyn umarł, odziedziczyłbym jego olbrzymi majątek.
Tengo que evitar que él y Rosalba se reconcilien.
Nie mogę pozwolić, żeby pogodził się z Rosalbą. To by była katastrofa.
Si yo pudiera lograr que otra mujer tomara el lugar de Rosalba en su corazón.
Muszę znaleźć kobietę, która zajmie jej miejsce w jego sercu.
Una mujer que fuera mi cómplice y me ayudara en mis planes.
Uczynię z niej wspólniczkę. Pomoże mi zrealizować plan.
Adelante.
Proszę.
Hola, Luis Fernando.
Roberto. Qué gusto saludarte.
Miło cię widzieć.
Acabo de enterarme del regreso de ustedes.
Właśnie dowiedziałem się, że wróciliście.
No te pregunto cómo estuvo la luna de miel, porque ya Álvaro me contó.
Nie pytam, jak było, wiem od Alvara.
También me habló sobre el incidente que hubo ayer en el teatro.
O wczorajszym zajściu w teatrze również.
Roberto, yo... Preciosa.
Paloma...
Precisamente de Preciosa quiero hablar.
Właśnie o niej chciałbym z tobą pomówić.
Hay algo que debes saber.
Powinieneś o czymś wiedzieć.
¿Quieres que hablemos de Preciosa?
Chcesz porozmawiać o Palomie? Właśnie.
Sí, Luis Fernando.
Muszę ci coś powiedzieć na jej temat.
Es necesario que tengamos una plática acerca de ella.
Siéntate, por favor.
Siadaj, proszę.
Yo no voy a engañarte, Roberto.
Będę z tobą szczery.
Siempre has sido mi amigo y ahora eres mi.
Zawsze byłeś moim przyjacielem. A obecnie jesteś teściem.
Sabes que me casé con tu hija Valeria sin amor.
Jak wiesz, ożeniłem się z Walerią nie z miłości, lecz z poczucia obowiązku.
Pero a quien amo es a Preciosa.
Kocham nie ją, ale Palomę.
Ya sé que entre ella y yo todo está prohibido.
Rozumiem, że nie możemy ze sobą być.
Pero la amo.
Ale kocham ją.
No le hagas daño.
Nie skrzywdź jej.
Es tan inocente.
Jest taka niewinna.
Conoce tan poco de la vida, de la maldad que la puede rodear.
Nie zna życia, nie wie, jakie okrutne potrafi być.
Si Preciosa te quiere, bueno, no manipules sus sentimientos, no la engañes, por favor.
Jeżeli cię kocha, nie żartuj z jej uczucia, nie oszukuj jej.
Nunca me atrevería a lastimarla.
Nie mógłbym jej skrzywdzić.
Roberto, te confieso que me extraña mucho que me hables así.
Dziwią mnie twoje słowa.
Tú eres el padre de Valeria.
Sądziłem, że jako ojciec Walerii staniesz w jej obronie i będziesz niechętny Palomie.
Pensé que le ibas a defender y que ibas a despreciar a Preciosa.
No, Luis Fernando, yo...
Nie, jestem od tego jak najdalszy.
Yo nunca podría despreciar a Preciosa.
¿Por qué?
Dlaczego?
Porque ella...
Ponieważ...
Por, porque Preciosa...
Ponieważ Paloma...
Bueno, ella es...
Ona jest...
Oye, güey,
¿Mm?
Dziadku, znów muszę szukać pracy.
ya tengo que empezar a buscar chamba otra vez.
Sí, a, a ver, prueba el café, hija. A ver.
Skosztuj.
Mm, rico.
Smaczna?
<laughs> Oye, hija, ¿te gustaría volver al circo?
Chciałabyś wrócić do cyrku?
Es un chorro, güey.
Bardzo.
Pero va a hacerlo mejor.
Tylko Rancel mi na to nie pozwoli.
Bueno, yo puedo hablar con él.
Spróbuję go przekonać.
Tratar de convencerlo.
No creo que puedas.
Wątpię, czy się to uda.
Oye, se me ocurre que podríamos ir entrenando aquí a Pulguitas en la vecindad.
Wpadłem na pomysł, żeby nauczyć pchełkę różnych sztuczek, które moglibyśmy prezentować w innym cyrku.
Y, y, y le enseñamos varios trucos. Y cuando ya los tenga bien aprendidos, vamos y ofrecemos nuestro espectáculo en cualquier otro circo.
Co o tym sądzisz? Wtedy na pewno zostaniesz przyjęta.
¿Qué tal, hija, eh? ¿Verdad? Yo, yo estoy seguro que enseguida te contratan. ¿Mm?
Panie i panowie, dziewczynki i chłopcy, będziecie za chwilę świadkami niezwykłego pokazu. Przed państwem najinteligentniejszy szympans świata, Pchełka ze swoją treserką Palomą.
Estoy segura que a Pulguitas le gustaría un chorro ser estrella de circo.
Pchełka z pewnością chciałaby zostać gwiazdą areny.
Ya está, mija.
A zatem zabieramy się za jej tresurę.
Vamos a empezar a ¿verdad, Pulgas?
Órale.
¿Verdad que sí?
Además que mi sueño siempre fue trabajar donde trabajó mi mamacita.
Tak, Pchełko? Zgadzasz się? Zawsze pragnęłam pójść w ślady mamy, pracować tam, gdzie ona.
Y me gustaría que Pulguitas también hiciera su debut en el Circo Ilusiones.
Chciałabym, żeby Pchełka występowała w cyrku marzeń. W żadnym innym.
En ese y no en otro, ¿eh?
Preciosa.
Paloma jest...
Ella es...
¿Qué, Roberto?
Kim, Roberto?
Habla, por favor. ¿Qué vas a decirme sobre Preciosa?
Co chcesz mi o niej powiedzieć?
Bueno, es que esa muchacha es...
Ta dziewczyna... Co ty tu robisz, tato?
Oye, muchacha, ¿no sabes en qué cuarto vive Milagros?
Przepraszam. Nie wiesz, gdzie znajdę Milagros?
Milagros es mi hermana, ¿tú quién eres?
Jestem jej siostrą, a ty?
Dile que la busca Orlando de la...
Przekaż, że szukał jej Orlando de la Riva.
Gracias por lavar mi vestido, preciosa.
Dziękuję za wypranie sukienki.
Es que yo no podía, se me estropeaban las uñas y como me las acabo de pintar.
Akurat polakierowałam paznokcie.
Ah, me gusta ayudarte.
Wiesz, że zawsze chętnie ci pomogę.
Ya sabes, cuando quieras, Milagros.
En la calle te está esperando Orlando de la Riva, Milagros.
Przed domem czeka na ciebie Orlando de la Riva, Milagros.
¿Me vino a buscar Orlando? Voy de volada a cambiarme.
Przyjechał Orlando? Przebiorę się prędko.
No, mejor lo hago esperar.
Albo niech poczeka.
Total, no todos los días sale con una chava tan atractiva como yo.
Nie co dzień spotyka się z tak atrakcyjną dziewczyną.
Ay, quiero que me peines igual que la otra vez, preciosa, con un chongo alto.
Uczesz mnie tak jak ostatnio, Palomo. Kok podkreśla moją elegancję i długą szyję.
Así me veo más de la high y presumo mi cuello.
Órale.
El pelo recogido me hace más sensual.
Będę bardziej zmysłowa.
Oye, ¿ese Orlando no es primo del señor ciego donde tú chambeabas?
Czy ten Orlando to kuzyn tego niewidomego, którym się opiekowałaś?
Sí.
Tak.
Orlando no tiene lana.
Orlando nie jest bogaty.
El dueño de la fortuna es el ciego.
Na jego nieszczęście cały majątek należy do niewidomego.
Para mala suerte de Orlando.
No, desgracia la del señor Leonel que se quedó cieguito.
Nieszczęście dotknęło właśnie Leonela.
Vive encerrado y no se deja ver por nadie.
Całe dnie spędza w zamknięciu.
Dice que la gente le va a tener lástima.
Myśli, że wszyscy się nad nim litują.
Ay, Órale, ya acaba, preciosa, para que me peines.
Kończ i bierz się za moją fryzurę.
Ahorita.
Y ya sabes que nadie debe saber en esa casa que tú y yo somos amigas.
Oni nie mogą wiedzieć, że się przyjaźnimy.
No es bueno que una familia tan elegante se entere que la que fue sirvienta allí es mi vecina.
Co sobie pomyśli taka arystokracja, kiedy się dowie, że ich służąca jest moją sąsiadką?
Ay, Preciosa no era sirvienta, estuvo como enfermera.
Paloma pracowała tam jako pielęgniarka, a nie służąca.
Ay, bueno, pues es más o menos lo mismo.
To prawie to samo.
Ándale, preciosa, apúrale.
Pośpiesz się.
Órale, voy.
Już.
No le hagas caso a mi hermana, Preciosa.
Nie przejmuj się nią.
No, pues ni la pelo.
Oczywiście, przecież ją znam.
<laughs> Ya la conozco.
Qué bueno.
¿Sabes qué, Clau?
Szkoda, że mnie zwolnili.
A mí me da pena no volver a aquella casa.
Pan Leonel jest bardzo nieszczęśliwy.
Me siento bien mal porque el señor Leonel sufre. A mí me hubiera gustado ser su amiga y ayudarlo a olvidar sus tristezas.
Chętnie bym się z nim zaprzyjaźniła i pomogła mu zapomnieć o jego tragedii.
Ay, Preciosa, por la manera en la que hablas, me late que si tú regresas te puedes enamorar del cieguito.
Coś mi się zdaje, że jeżeli tam wrócisz, zakochasz się w nim. Nie macie o czym rozmawiać.
Ustedes no tienen nada de qué hablar.
¿Por qué no, Valeria?
Dlaczego?
Roberto es ahora mi suegro.
Roberto jest moim teściem.
Además, siempre hemos sido amigos.
Zresztą od dawna się przyjaźnimy.
Por favor, papá, ¿me dejas con mi esposo?
Zostaw mnie na chwilę samą z mężem, tato.
Claro, hija. Claro.
Naturalnie.
Espera, Roberto.
Zaczekaj, Roberto.
No hemos terminado nuestra conversación.
Nie skończyliśmy.
Bueno, en realidad no era tan importante lo que yo venía a decirte.
Właściwie to nic ważnego.
Con permiso.
Do widzenia.
Adiós, hija.
Do zobaczenia, córko.
¿De qué platicaban?
O czym rozmawialiście?
De nada, Valeria.
O niczym, Valerio.
De nada.
O niczym.
Buenas, Orlando.
Witaj, Orlando.
Es una sorpresa que me hayas venido a visitar.
Co za niespodzianka.
A pesar de que decidimos no vernos nunca más,
Wprawdzie postanowiliśmy się rozstać,
la verdad es que no he podido dejar de pensar en ti.
ale nieustannie o tobie myślę.
Mm. No es bueno que nos sigamos viendo.
Lepiej, żebyśmy się nie spotykali.
Corro peligro de enamorarme de ti.
Boję się, że się w tobie zakocham.
Por ese mismo peligro
Mnie grozi to samo.
estoy pasando yo. Estoy loco por ti.
Straciłem dla ciebie głowę.
¿Qué te parece si vamos a tomar algo, no?
Może pojedziemy gdzieś na drinka.
¡Qué asco esta cena!
Co za ohyda.
Le falta sal, le falta todo, no sabe a nada.
Zupełnie bez smaku.
Madre, ¿qué está pasando con la cocinera, eh?
Co się dzieje z tą kucharką?
¿No sabe o es nueva o qué?
Mamy nową? Każę ci przygotować coś innego.
No, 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 déjalo, ya, ya déjalo, no quiero nada.
Nie, już nie chcę.
Ya nada. Hace días la comida estaba mucho mejor.
Do niedawna było znacznie lepiej.
Es que quien cocinaba para usted era preciosa, señor.
Ponieważ to Paloma przygotowywała panu posiłki.
Preciosa.
Paloma?
La verdad es que la chamaca es muy valiosa y es una lástima que la hayan corrido.
To świetna dziewczyna. Szkoda, że została zwolniona. To nie była jej wina.
No fue su culpa nada de lo que pasó.
Eh, ¿No le gustaría que Preciosa volviera, señor Leonel?
Może chciałby pan, żeby wróciła?
No.
Nie.
No, no la quiero aquí.
Nie życzę sobie.
Ella sintió lástima.
Ona się nade mną lituje.
Esa infeliz me vio llorar.
Widziała, jak płaczę.
Échale ganas, payasito corazones.
Nie poddawaj się, serduszko.
Ya despiértate.
Obudź się.
Ándale.
Si mi madrecita de Guadalupe hace el milagro de que mi hijo ya abra sus ojitos.
Jeśli Matka Boska sprawi, że moje dziecko odzyska przytomność, na kolanach pójdę do jej domu.
Mira, voy a entrar de rodillas a su, a su casa, a su iglesia. Ya se lo prometí.
Pero claro que la Virgencita te va a hacer el milagro, mamá Pachis.
Oczywiście, że uczyni ten cud.
Mi pobre hermano lleva tantos días así.
Mój biedny braciszek.
No se pongan tristes.
Tak długo to trwa.
Si todos le platicamos, van a ver que Simón va a abrir pronto sus ojitos.
Nie upadajcie na duchu. Trzeba do niego ciągle mówić. A zobaczycie, że otworzy oczy.
Me gustaría ver esa. Pero su mamá me prohibió entrar a su cuarto.
Tak bym chciała odwiedzić Almę, jednak jej matka zabroniła mi do niej wchodzić.
Esa mujer es mala, hijita.
To niedobra kobieta, nie pokazuj się tam.
Mejor ni te aparezcas por allá. No le des chance de que te humille.
Nie pozwól, żeby cię obrażała.
Pues sí, mamá Pachis.
Dobrze, ciociu.
Bueno, ya me tengo que ir.
Pójdę już.
Quiero llegar temprano a la casa para prepararle la cena a mi abuelito para cuando llegue del circo.
Przygotuję dziadkowi kolację, niedługo wróci z cyrku.
Cuídate, mi cielo.
Uważaj na siebie, dziecko.
Con mucho cuidado, ¿eh, mijita?
Sí, mamá.
Si no hubiera entrado a tiempo al consultorio de Luis Fernando, estoy segura que le hubieras contado que la eres tu hija.
Gdybym się w porę nie zjawiła, na pewno powiedziałbyś Luisowi, że cyrkówka jest twoją córką.
No lo creas, Valeria.
To nieprawda.
Pobre de ti, cómo te atrevas a revelarle esa verdad a Luis Fernando Roberto.
Nie próbuj mu tego ujawnić, Safanduo.
Preciosa.
Iskierka.
Luis Fernando,
Me alegra verte.
Tak się cieszę.
vine a visitar a Simón.
Byłam u Simona.
Lamento mucho lo que le está pasando.
Ogromnie mi przykro z jego powodu.
Los doctores del equipo de Álvaro y él piensan que se estabiliza.
Alvaro i jego zespół wierzą, że odzyska przytomność.
Yo también.
Ja również.
Espera, preciosa.
Zaczekaj.
Podemos hablar.
Możemy porozmawiać?
No, Luis Fernando.
Nie, lepiej nie.
Mejor no. Con lo que pasó en el teatro entendí.
Wystarczy mi to zajście w teatrze.
No quiero más broncas con tu esposa.
Nie chcę więcej awantur z twoją żoną.
Déjame te llevo a la vecindad.
Odwiozę cię.
Así platicamos durante.
Porozmawiamy w drodze.
No.
Nie, wrócę mikrobusem.
Me voy a ir en el microbús. Por favor, olvídate.
Zapomnij o mnie.
Preciosa. Preciosa.
Preciosa es profesional, trabajadora, cumplidora, respetuosa.
Paloma jest rzetelna, pracowita, fachowa, sumienna i dobrze wychowana.
Ya, ya no me hables más de ella, Libardo.
Nunca debió atreverse a entrar.
Przestań, mam tego dość.
No, no, yo no quiero ni imaginar cómo voy a quedar delante de toda la gente si se pone a contar que me vio llorando por el amor de Rosalba.
Jak śmiała tu wchodzić? Na pewno rozpowiada, że widziała, jak płaczę z miłości do Rosalby.
Todo el mundo se va a burlar de mí.
Stanę się pośmiewiskiem.
Pero ella pertenece a otro mundo.
Ona należy do niższej sfery.
Además, no creo que Preciosa diga nada, hijo.
Zresztą wątpię, żeby komuś powiedziała.
Sentí que era una mujer realmente discreta.
Sprawia wrażenie dyskretnej.
No importa.
Nieważne.
Yo de todas maneras no me quiero arriesgar.
Wolę nie ryzykować.
Es mejor buscarla y compramos su silencio y se acabó.
Trzeba jej zapłacić za milczenie.
Preciosa trajo todos sus datos, junto con sus calificaciones.
Dostarczyła nam swoje dane i kwalifikacje.
Bueno, entonces tú, Libardo, mañana mismo la buscas.
W takim razie odszukasz ją jutro i zapłacisz, ile będzie chciała.
Le pagas, no sé, lo que quiera, cualquier cantidad. Se la das para que no hable nada sobre mí.
Niech nikomu o mnie nie opowiada.
No quiero que nadie sepa que lloré como un cobarde.
Nikt nie może wiedzieć, że płakałem niczym ostatni mazgaj.
Un miserable cobarde.
Pase.
Proszę.
¡Hola!
Chilis.
Vengo a despedirme de usted, Don Tito.
Przyszłam się pożegnać.
Gracias.
Hoy fue mi última actuación en el circo.
To miło z twojej strony. Właśnie dałam ostatni występ w waszym cyrku.
Qué lástima que hayan sido tan pocos días,
Szkoda, że tak krótko to trwało.
Ajá.
Chilindrina.
Es que tengo que seguir con mi show por toda la República, porque mis admiradores me esperan.
Na mój show czekają wielbiciele w całym kraju. Proszę pożegnać ode mnie Palomę
Ajá.
Sí, me imagino.
Por favor, me despide de Preciosa.
i przekazać jej życzenia wszystkiego najlepszego.
Y dígale que le deseo las mejores cosas de este mundo.
Sí, sí, yo se lo diré en tu nombre, Chilindrina, te lo aseguro que sí.
Przekażę, oczywiście.
Y aquí le dejo a su nieta Preciosa mi foto para que siempre me recuerde.
Zostawię jej na pamiątkę swoje zdjęcie z autowrakiem.
Ah, y le puse mi autógrafo.
No, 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 no. Se dice autógrafo.
Mówi się autograf.
No, no, este es autógrafo porque le puse con mi bolígrafo.
To jest autowrak, bo napisałam go krótko popisem.
No, pues sí.
Rozumiem.
Sí, sí. Muy bonito detalle de parte tuya,
Jesteś niezwykle miła.
Y dígale que recuerde
Chilindrina.
I niech zapamięta moją piosenkę.
mi canción. Demostraré que chocolate, de chocolate el amor perfecto.
Idealna miłość jest z czekolady.
Déjame te llevo a la vecindad.
Odwiozę cię.
Así platicamos un rato.
Porozmawiamy w drodze.
Tú te quiero, Luis Fernando.
Bardzo cię kocham, Luisie.
¿Cuánto?
¿La estás pasando bien?
Dobrze się bawisz?
Padrísimo, Orlando.
Wspaniale.
Soy feliz de estar aquí contigo.
Dobrze mi tu z tobą.
Y tú con tu belleza.
Twoja uroda przydaje blasku każdemu miejscu.
Te amo, Milagros.
Kocham cię, Milagros.
De verdad que me enamoré.
Naprawdę się w tobie zakochałem.
Tú también me gustas, Orlando.
Ty również mi się podobasz.
Incluso siento que puedo llegar a quererte con locura.
Czuję, że mogłabym cię pokochać do szaleństwa.
Pero eres pobre.
Ale jesteś biedny.
Y yo tengo un solo fin en la vida.
A ja marzę o mężu, który zapewni mi luksusy.
Casarme con un hombre rico que me dé vida de reina.
Ah, Milagros.
Quiero tener joyas,
Po biżuterii, futrach, samochodach, drogich sukniach.
abrigos de piel, coches, vestidos lujosos.
Si mi primo muriera, yo podría heredarlo todo.
W razie śmierci kuzyna przejmę cały majątek.
El pobre ciego se puso muy mal por una antigua novia que se burló de él.
A spotkanie z dawną narzeczoną było dla niego ciężkim przeżyciem.
La vieja se llama Rosalba.
Rosalba strasznie go kiedyś skrzywdziła.
Le hizo mucho daño.
¿Tú la conoces?
Znasz ją?
No, no, no te preocupes.
Możesz być spokojna.
Ella para mí no significa nada.
Nic dla mnie nie znaczy. Po prostu nie mogę pozwolić, żeby ją na nowo pokochał.
Solo trato de evitar que lo conquiste de nuevo. Porque si no, yo me quedo en la calle.
Bo wtedy zostanę bez grosza.
¿Sabes qué?
Wiesz co?
Necesitamos inventar un plan.
Musimy opracować plan.
Un plan que nos ayude a quedarnos con la fortuna de tu primo, el ciego.
Wymyśl sposób zagarnięcia fortuny twojego kuzyna, Kaleki.
Pues ya está, güey.
Gotowe.
¿Te gusta cómo quedó, Pulguitas?
Podoba ci się, pchełko?
A la Chilindrina le caíste muy bien.
Psotka bardzo cię polubiła.
Ay, a mí también me cayó rete bien.
A ja ją.
Sí. Ay. Es que ella se va de gira con su show.
Rusza w trasę ze swoim programem.
Qué padre, ¿no?
Wspaniale.
A mí me encantaría viajar con el circo como hacíamos antes de que se quedara tanto tiempo aquí en México.
Chciałabym, żeby nasz cyrk również odwiedzał różne miasta. Kiedyś, zanim zatrzymaliśmy się w Meksyku.
Oye, abuelo,
¿Mm?
Dziadku,
si nos fuéramos a otra ciudad, sería más fácil para mí olvidar a Luis Fernando.
gdybyśmy wyjechali, byłoby mi łatwiej zapomnieć o Luisie Fernandzie.
Sigues pensando en él.
Wciąż o nim rozmyślasz.
¿Por qué?
Po co?
Pienso en él mucho, a toda hora.
Nieustannie o nim myślę. Dzień i noc.
Esta noche lo vi.
Spotkałam go dziś.
¿Viste al doctor Santander?
Widziałaś się z doktorem Santanderem?
¿Dónde, hija?
Gdzie?
¿Cómo fue? Debes evitar verlo.
Nie wolno ci się z nim spotykać.
Entiende que está casado.
Jest już żonaty.
No pienses mal, abuelo.
Nie obawiaj się.
Fui al hospital a ver a Simón y ya cuando me iba, me encontré a Luis Fernando en uno de los pasillos.
Byłam u Simona. Natknęliśmy się na siebie w korytarzu.
No debes hablarle, hija.
Unikaj go.
Comprende que le pertenece a otra.
On należy do innej kobiety.
Eso ya lo sé.
Wiem.
No me lo recuerdes.
Nie przypominaj mi o tym.
Preciosa, la próxima vez que te vea, te voy a dar esta muñeca de Oaxaca.
Przy następnym spotkaniu podaruję ci tę lalkę z Oaxaki.
Me duele tanto pensar que nunca más volveré a besar tus labios.
To straszne, że już nigdy cię nie pocałuję.
Hola, amorcito.
Witaj, kochanie.
¿Y esa muñeca, Luis Fernando?
Co to za lalka?
Es... Bueno, se la compré a...
Kupiłem ją Felinie.
¿A Felina?
Felinie?
¿La trapecista esa a la que la atacó un tigre?
Tej akrobatce, na którą rzucił się tygrys?
¿La que cuida a Pirulo?
To ona zajęła się Pirulem.
Sí, misma.
Zgadza się.
Algún día me dijo que le gustaba coleccionar muñecas.
Wspomniała kiedyś, że kolekcjonuje lalki.
Y junto al regalo de Pirulo, pues vi esta.
Spodobała mi się, kiedy szukałem prezentu dla Pirula i kupiłem ją.
Bueno, me gustó para ella.
Dzisiaj o dwudziestej.
Preciosa, buenos días.
Dzień dobry, Palomo.
Libardo. ¿Usted aquí? ¿Qué onda?
Pan tutaj?
Ay,
A cóż to?
<laughs> Es Pulguitas.
ah, pulguitas.
Pchełka.
Ay, me alegra tanto verte,
Tak się cieszę, że cię widzę.
Ay, a mí también.
muchacha.
Nawzajem.
Me siento bien triste por no poder regresar a mi trabajo como enfermera.
Bardzo żałuję, że straciłam tę posadę.
Pero usted sabe que cometí un error al dejar entrar a la casa a la señorita Rosalba.
Naprawdę niepotrzebnie wpuściłam tę Rosalbę.
No te debes sentir mal, preciosa.
Nie przejmuj się.
¿Ah? En verdad, no fue tu culpa.
To nie była twoja wina.
Bueno, bueno, dejemos eso, porque yo estoy aquí para darte una buena noticia.
Mniejsza o to. Przynoszę dobrą nowinę.
¿Neta, Libardo?
Naprawdę?
¿Y cuál es esa buena noticia?
Jaką?
Con unas semanas de descanso, su brazo estará bien.
Za kilka tygodni nie zostanie nawet ślad.
Lo acompaña, por favor.
Proszę odprowadzić pana.
Buenos días, Luis Fernando.
Dzień dobry.
Regina.
Regina?
Regina. ¿Cuánto tiempo sin verme?
Tak dawno się nie widzieliśmy.
Pues tres o cuatro años.
Trzy albo cztery lata.
Antes siempre ibas a la casa de visita.
A kiedyś często u nas bywałeś.
Ingrato.
Pásale, por favor, siéntate.
Siadaj, proszę.
Leonel se fue de viaje y perdió todo.
Leonel wyjechał i kontakt jakoś się urwał.
¿Cómo está él?
Co u niego?
Qué alegría volver a saber de usted.
Wspaniale, że się widzimy.
Leonel fue uno de mis mejores amigos en la facultad.
Był jednym z moich najlepszych kolegów.
¿Está aquí, en México?
Mieszka w Meksyku?
Me gustaría mucho verlo.
Chciałbym się z nim spotkać.
Luis Fernando, mi hijo ya no es el mismo que tú conociste.
Mój syn różni się od tego, którego znałeś.
La desgracia llegó a su vida.
Spotkało go nieszczęście.
¿Cómo?
Jakie?
Leonel,
Leonel, mój syn,
mi hijo, está ciego.
jest niewidomy.
¿Sabías que yo también tengo un mono?
Ja też mam takiego łobuza.
<laughs> Pulguitas es una señorita.
Ostatnio okazało się, że pchełka jest dziewczynką.
Le voy a presentar a mi mono.
Muszę ją zapoznać z moim groszkiem.
Mira, se ven, se enamoran y acaba el matrimonio.
Na pewno zakochają się w sobie i wezmą ślub.
<laughs> Ay, qué divertido es usted.
Żartowniś z pana.
¿Eh?
Oiga, ¿y, y qué era eso tan importante que venía a decirme?
Co to za ważna wiadomość?
Importante.
Wiadomość?
Ah, sí.
No tak.
Chamaquita, el señor Leonel quiere que vuelvas a la casa.
Pan Leonel chce, żebyś do nas wróciła.
Koniec odcinka trzydziestego siódmego. Wersja polska, Telefilm Łódź. Tekst Jarosław Zalewski. Czytał Radosław Popłonikowski.
Już w twoim domu. Nowe kanały cyfrowe telewizji Polsat. Dla ciebie. Smyk, komedia, muzyczny relaks, infodokument, Formuła jeden. Nowa polska telewizja, którą szybko polubisz. Zadzwoń.
Niños y niñas de todas las edades, el Circo Ilusiones les da la más cordial bienvenida al espectáculo más grande del mundo.
W rolach głównych Droga publiczności. Cyrk Marzeń serdecznie zaprasza Was na najwspanialsze przedstawienie świata. Paloma.
Como siempre, voy girando en el tiempo para encontrarme otra vez junto a ti.
Scenariusz. W pozostałych rolach.
Voy buscando el calor de tus manos. Equilibrio.